Cześć mordeczki. No, kurde. Jutro Wigilia, palą śmieciami w tym, w piecach. Eee, co ja wam mogę, mordy, powiedzieć? Eee, no, trzeba wbijać milion subów, to jest po pierwsze. Eee, bo na milion subów będzie ciekawostka, na którą teraz pracuję. No, <coughs> morda, ale to nie jest tak, że ludzie nie wiedzą, no. Eee, niektórzy wiedzą, bo praktycznie przy sprzyjających warunkach huk w całej miejscowości Ryn słychać. No, jak są testy tego sprzęcicha. No trudno, mordo, żeby nie było słychać, jak coś chodzi bez tłumika, nie? Jeszcze na niskich obrotach to... No to na niskich obrotach jak to jest, to tak jakby budynki się tylko trzęsły, nie? No ale jak wejdzie na wyższe obroty, to mało bębenki w uszach nie popękają, no. I tak to, mordy, wygląda. Czekajcie, ktoś sobie idzie. Se zejdziemy. I tak to wygląda, no. No ale trzeba pracować, trzeba testować, bo sprzęcior jest w Japonii. Teraz, tak jak wam mówiłem, jedna część padła, <laughs> ale na szczęście i Francja produkuje, i Ameryka produkuje do tego e, części eksploatacyjne. Nie mówię tu o częściach jakichś tam typowo takich e, <coughs> e, typowo, e, których serwis wymienia, nie? Także tak to, mordy, wygląda. No ale wiecie, to trzeba się przygotowywać, trzeba codziennie się tym zajmować, żeby coś było na ten milion subów. No. I są takie właśnie dwie teorie, które właściwie trzy. Albo, a, a, albo, o nie, tu cztery by były, albo będzie fajnie, no, albo dostanę po pysku, albo mnie zamkną gdzieś, albo wyląduję u czubów, nie? No ale tak to, mordy, jest, jak się jakieś maszyny ponad y, dźwiękowe, jakieś wehikuły czasu wymyśla i tak dalej. Wiecie, jak to jest, no. Także jeżeli jesteście ciekawi, <clears throat> co to jest, to wbijajcie ten milion subów. Co to jest dla was milion subów? Polak potrafi. Wbijajcie suby, a ja dalej pracuję nad tym. Pamiętajcie <clears throat> o zrzutce, o obserwacji kanału, subskrybowaniu. Także jeszcze, jeszcze muszę tutaj na harmonii brzdąkać. No ogólnie trochę, trochę, trochę zajęć mam, nie? Uczyć się, o, o.
Upalać sprzęciora, nie? No, to nie jest tak, mordy, że wiecie, że tam się kurna weźmie i od razu się pojedzie na tym, nie? No to, to kurde, to jest, mordy, skomplikowana maszyneria. No. <clears throat> Ale od dwa, od dwóch miesięcy już pra... Ale kurwa, śmieciami ja, czym oni palą? Od... O Jezu. <coughs> Kurna. No. Ale od dwóch miesięcy prace trwają, efekty widać. Eee, <laughs> I słychać <laughs> na całym Rynie. Eee, a tu parę, parę subskryberów wie, o co chodzi. Znaczy znajomych, nie? To tam wiedzą, o co chodzi. Eee, no ale on, oni cicho siedzą. Także oni już, oni już widzieli efekty yy, prac, postępy i inne rzeczy. No ale właśnie, jakby się kurde może tym telewizja zainteresowała, nie? Czy jakiś inżynier. <clears throat> Nie, nie wiem, ja muszę może nad tym sam popracować, bo na pewno inżynierowie są od tego jacyś, ale żeby to było takie fajne, to ja muszę sam popracować w tajemnicy. <laughs> O której w Rynie huczy. No tak, mordy, już jest, nie? Yy, także pracujemy tu. Yy, I co? No i będzie trzeba gdzieś to odpalić. Mordy, w centrum miasta. Najlepiej. No. Nie, są mordy, są już mordy yy, te. <clears throat> Już są plany, <clears throat> jak to wykonać. <clears throat> Jak to będzie wam przedstawione. Ale nie chcę nic mówić, albo się nie uda, albo się zapeszy, albo coś, wiecie jak to jest, może nie wyjść coś, nie? Ale w każdym razie, no, żeby mnie nie zniechęcać, to zostawiajcie subskrypcje, łapki, komentarze i mordy, palim codziennie sprzęta. Mm, może w święta nie będę palił, chociaż kto tam wie. Yy, trzeba coś porobić, nie? Także zobaczymy, mordy, jak to będzie. I naprawdę gra jest warta świeczki. Bo ciupagi w głowie, znaczy dobra. Mordy, wbijajcie te łapy, komentarze, ja tu tam se gadam. I tak za dużo już żem się wysprzęglił, co to będzie. No, ale kurde, żeby to było tak całkiem w tajemnicy, to sprzęta było trzeba z tłumikiem palić. <laughs> Ale z tłumikiem to nie to samo. To musi, musi być huk tam. Z przytupem trzeba iść. Dobra, mordy. Idę po chlebek. Pozdro. O, przejdę w nie, niedozwolonym miejscu. Po uliczce. Bajo. Niewidomi mogą z laską przychodzić. Pozdro.